Witam. Wybory, witam wybory. Ostatnio trafiłem na zawodnika, żeby nie przedłużać. Jeden z tych ugrupowań wycofał się. To był taki zawodnik, miał tam, był youtuberem i tam różne tam historyjki opowiadał o gospodarce, o, o antysystemie, o walce i tak dalej. On jeszcze drugi raz chyba, bo to on chyba nawet próbował wystartować w wyborach, nie wiem czy samorządowych, później do Europarlamentu i teraz do tych jesiennych. No taki, ja do tego zawodnika tak patrzyłem z przymrużeniem oka, mówię zawsze taki hmm, dziwny, dziwny gość. No ale on miał takie fajne hasło, mówi: zapraszam wszystkich, chodź ta, idź ta, będziemy, będzie tak, kto chce być posłem, <laughs> kto chce być senatorem, albo jeszcze innym indorem. I zapisuj ta się ludzie, ja będę was tutaj, prawda, promował, zrobimy prawybory i tak dalej. Oczywiście robię to z przymrużeniem oka, ja również. Ale o co chodziło? No i teraz patrzę, włączam, yy, no ciekawe co tam, <laughs> bo mi się tutaj wiadomo, YouTube yy, czasami poleca niektóre, niektórych tych artystów, a to, że ja jestem geopolitykiem i po prostu mm, e, e, lubię to po prostu. <laughs> I politologiem mogę się nawet określić, bo przewiduję wszystko w polityce praktycznie, ale to jest co innego. No i, i trafiłem na tego zawodnika, no i patrzę, a on, a on e, nagranie, wzdycha, usmarkany, jakby, był jakby się w przedszkolu zeszczał i, i to zeszczałem się w majtki i mu, muszę was powiadomić i, i tak, ale słucham, mówię, o co, no, no wyduś coś z siebie, o co, o co ci chodzi, taki byłeś odważny, taki waleczny. No i on, on musi rozwiązać komitet wyborczy, bo coś tam, gdzieś tam, bo coś tam. I tak, wiecie, trzecia, czwarta minuta, tak słucham gościu, no ale powiedz, o co chodzi. No i o co chodzi? <laughs> Wytrzymałem, powiem szczerze, chyba osiem czy dziewięć, do dziewiątej minuty chyba wytrzymałem. Ten film jego chyba miał około dwudziestu pięciu minut. Ja wytrzymałem do dziewiątej. No bo służby, służby się wdekowały mu do, do, do ugrupowania i, i służby wszystko zinwigilowały i służby, i co najciekawsze, i pojawili się ludzie z pieniędzmi. Ludzie z pieniędzami się pojawili, no i oni chcieli jakieś miejsca mieć i oni zaczęli swoje tam wprowadzać i pieniądze się pojawiły, a on nie może tak na to pozwolić, żeby pieniądze się pojawiły. No i on musi, bo jakiegoś tam gościa, bo on musi rozwiązać całe to ugrupowanie swoje, bo musi ratować życie jakiegoś człowieka. <laughs> Okazuje się, że tam w ogóle nie... <laughs> Uprzedził mnie z tym filmem pan Maciej, który chyba to obejrzał, chyba też go szlag trafił. I pan Maciej powiedział na swoim kanale, że to jest mistrzostwo aktorskie. To jest Gucio, nie mistrzostwo aktorskie. To pośmiewisko, jakie ten gość z siebie zrobił, to nie jest żadne aktorstwo. Zwłaszcza, że nie wiem na, jakie, na co on liczył. A druga rzecz, E, zrobił to bardzo prymitywnie. Bardzo prymitywnie, bo jeżeli już miał jakąś, wiecie, po prostu, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi wiadomo o kasy. Ja to, ja to jasno w takie, takie rzeczy widzę i zastanawiam się w takiej sytuacji, za ile się goś sprzedał. Bo gdyby oficjalnie, że sprzedałem kanał, stworzyłem coś i sprzedałem, to jest naturalne, to jest normalne. Masz ileś tysięcy subów i tak dalej, sprzedaję swój kanał komuś, biorę niezły cash i wszystko, no. Jest to naturalna rzecz. Natomiast <laughs> to, co ten człowiek odwalił, to mi przypomina tych zawodników, którzy stworzyli, obchodzili urodziny Hitlera. Wtedy pamiętam też, obejrzałem ten film, tam jak później się okazało, to tam do, do, zawodniczka dostała dwadzieścia tysięcy na nagranie tego, na tego filmu. I ona tam miała dwóch gości, ona uczyła ich mundury zakładać w tym filmie, nawet tego nie skasowali. Oni nawet nie wiedzieli, jak, jak, jak za te, te, te esesmańskie gabardyny założyć, a później ćwiczyli hajlowanie. Ona, ona, ona dzień, ta tak zwana dziennikarka uczyła ich hajlować. I e, o co chodzi w tamtym, w tamtym zdarzeniu? Też wyśmiałem to, bo taki prymityw, jaki odwalili, to głowa mała. Zresztą jest mój filmik na ten temat. Na ziole za pięć pi, pi bodajże tytuł. I e, tak samo dostała dwadzieścia tysięcy z tego, co nawet nie ukrywali. Zresztą wszyscy, to, wszyscy tam, nawet chyba oni podali, że dali jej dwadzieścia tysięcy. No to kupiła jakąś paletę za dwadzieścia złotych, czy tam dwie palety, jakieś stare, uszczane palety <laughs> i parę worków zaszczanych szmat. I to podpalili, no jeszcze butelkę benzyny może do tego, no to ile ona wydała na to? Dwóch facetów wyjęła, wynajęła, żeby tam haje, jeszcze musiała ich przećwiczyć. No to da, załóżmy, że po pięć stówek im dała. Za, za to wszystko to tutaj ty, tysiąc, no dojazd, przyjazd i tak dalej, to wydała jakieś dwa, niech będzie trzy tysiące. siedemnaście przytuliła. No jeszcze później nagrody dostała i tak dalej. Wiadomo, jak to naziści, oni, oni co, co poradzą. To samo tutaj. To jest bardzo, to jest kofian. Coś ty chłopie, co ty, <laughs> jak to się, jak ktoś oglądał, to po, po, ja mówię, ja wytrzymałem do dziewiątej minuty i już dalej nie będę tego zawodnika oglądał. On miał kilkadziesiąt tysięcy subów, także dość dużą popularność. Ale też ciekawe, bo pan Maciej powiedział, jak można było tak potraktować swoich e, widzów. I najpierw ich zachęcać, żeby się starali, walczyli i tak dalej, zbierali podpisy, byli aktywni. To też jest, wiecie, to też jest poświęcenie. To tak się tylko wydaje swój czas poświęcić na zbieranie podpisów, czy, czy, czy jakąś tam agitację w sprawie, która ma minimalne, mało tego, w sprawie, która ma minimalne szanse mm, jakiegoś wej przekroczenia progu, już ja nie mówię o jakiej wygranej, przekroczenia progu, czyli około, zresztą wszyscy wtedy widali, ja dawałem mu około pół procenta, no ale niektórzy dawali mu procent, ale takich wycyckać, i to jest na końcu to pytanie, zawsze w takich sytuacjach to mówię, za, za, ja sam się zastanawiam się za, za ile, bo czy ja go potępiam? No nie, potem, znaczy potępiam nie, tylko rozśmiesza mnie Te naplucie swoim widzom w twarz tym filmem, on napluł im <laughs> twarz tym filmem, ale pytanie brzmi za ile, no bo jeżeli już przytuliłeś trochę grosza, to takie, takie kocopoły opowiadać. Pojawiły się pieniądze, no, no większej bzdury nie ma. Każda z partii, jedni walczą o subwencje, drudzy, to jest normalne, żeby zaistnieć kampania, billboardy, to są potężne koszty. Zobaczcie tęczowy zadek. E, on jest finansowany przez Niemcy, nawet nie ukrywa tego. On potrafił za pół miliona zrobić konwencję, która była we wszystkich stacjach e, promowana. Facet nawet nie ukrywa, pół miliona wydał w ciągu jednego, tam był, ta konwencja trwała trzy godziny, pół miliona. Taka, taka kasa poszła na niego. I tutaj, jeżeli się pojawiają ludzie z pieniędzmi, to każdy szef jakiegokolwiek ugrupowania partyjnego, który cokolwiek chce zrobić, zaznaczyć się, to kasę bierze. I to nie znaczy, że bierze pod stołem, bo to wszystko przecież można zaksięgować, wszystko można, mm, a nawet niech kupuje. To, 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 to są pieniądze. Pieniądze, pieniądze są bardzo ważne w każdej kampanii. To jest na wschodzie, w Ameryce, na zachodzie, czy, czy i tak dalej. A to zawodnik mówi, że pojawiły się pieniądze i on zamyka ugrupowanie. No, nie przygotował się. Według mnie to, no ale zakpił. Według mnie to kpina jest. Nie, ja go zresztą jeszcze nie oglądałem od x czasu, ale postanowiłem, wiecie, że za miesiąc zajrzę na jego kanał, zobaczę, jak jego subskrybenci, jak mu za to podziękowali. Nie, pamię- nie pamiętam już dziś, ile on tam miał na tym, na tym swoim kanale, no ale to, to może być bardzo ciekawe, no. Są i takie, to jest pierwsza groteska tych, tych przybliżających się wyborów. Groteska. To nawet nie jest, nie wiem, czy to jest, ale dobra, to jest pierwsza groteska. To, to, tak, to tak z marszu to robię, trzymajcie się. Na razie.